Organizatorki pracują na 5 obszarach problemowych, 5 wybranych przez zespoły pracy socjalnej obszarach. Marii Gajl jest jednym z tych obszarów problemowych i to jest pierwszy obszar, który został zbadany przez organizatorki.
My sami bierzemy łopaty i sami odgarniamy swoje samochody.
Dojeżdżają tylko do przystanku, bo to już twierdzą.
Organizatorki społeczności lokalnej przez jakiś miesiąc czasu codziennie wchodząc bezpośrednio w środowiska, rozmawiając, prowadząc wywiady swobodne z mieszkańcami, robili badania. Na podstawie informacji zdobytych w czasie tych wywiadów zostanie utworzony dokument, który będzie taką podstawą do dalszej ich pracy. To, co dzisiaj słyszeliśmy, to jest jakaś niewielka część zgłaszanych potrzeb i problemów zgłaszanych przez mieszkańców z tego obszaru.
Bolączki tego osiedla, tak? To będzie tak, świetlica, boisko dla dzieci, plac zabaw jakiś taki naprawdę konkretny, ławki tutaj wokół bloku, no i przydałby się najbardziej też chodnik do przystanku. Nie ma tego. Należy nam się szczególnie, może nie tyle nam, co naszym dzieciom. Nie czujemy się absolutnie gorsi. Gdyby nas było stać na mieszkania, mieszkalibyśmy w pałacach. Nie każdy jest bogaty. Jest to nieprawdą, że mieszkają na blokach socjalnych rodziny patologiczne. Absolutnie. Większość, ja powiem panu, jest tych dobrych. Zresztą nie można człowieka przekreślać. Każdemu trzeba podać rękę. No, jako sąsiedzi, znajomi, no to nie mamy tu raczej między sobą żadnych konfliktów takich. Raczej się dogadujemy.
Tak naprawdę pracę dopiero zaczynamy, bo po przeprowadzeniu badań przygotowujemy dokument wyjściowy w postaci mapy zasobów i potrzeb i w zależności od tego będziemy planować dalsze działania. W chwili obecnej prowadzimy działania na rzecz aktywizowania społeczności i pod kątem utworzenia na terenie osiedla świetlicy, klubu takiego środowiskowego, w którym mogłyby się spotykać dzieci, młodzież i osoby starsze, które zamieszkują na terenie osiedla. Osiedle jest dosyć młodą, można powiedzieć, częścią miasta, bo tak naprawdę pierwsze bloki zostały oddane do użytku w 2006 roku. To są dwa bloki, które są zaadoptowane po hotelach robotniczych. Natomiast cztery nowe bloki oddane zostały w 2010 roku i od tego momentu tak naprawdę zaczęła się szersza praca na terenie tego osiedla. Pracownicy socjalni gdzieś tam próbowali do tej pory zmienić myślenie samych osób, bo w momencie, kiedy oni zaczną się postrzegać inaczej, od tej dobrej strony, To i tak zaczną na nich patrzeć ludzie, którzy mieszkają w innych częściach miasta. Problemy społeczne są obecne wszędzie, tak? Patologia jest obecna wszędzie, alkoholizm jest obecny wszędzie, w całym mieście. Tak naprawdę gdzieś tam wykształciło się takie myślenie, że na Marii Gaj to jest sama patologia. Nie, tam są normalni ludzie, którzy chcą normalnie żyć, dostali mieszkania, na które bardzo często czekali. Niektórzy byli tam w wyniku eksmisji, ale chcą normalnie żyć, chcą normalnie funkcjonować, chcą pracować, chcą się cieszyć codziennymi radościami.
Świetlica jest potrzebna dla dzieci. Na każdy ten obszar jest przeznaczone po 500 tysięcy z tego budżetu obywatelskiego. I te pieniądze można tutaj przeznaczyć, tylko trzeba zgłosić takie potrzeby. A to jest budżet obywatelski, gdzie mieszkańcy muszą zgłosić.
Trzeba im patrzeć na ręce, bo ja mówię...
Zgłaszałyśmy i oświetlenie. Ja już takie to już...
Wie pani, świetlica, nie ma sprawy, dzieci miałyby gdzie lekcje odrabiać, dzieci tam, nie wiem, wolontariusze zawsze jacyś by się znaleźli.
Tak. Będą.
Kwota 500 tysięcy to można ją tak ładnie obrócić, że...
Ale niech mi pan wierzy, jak będzie pomieszczenie, niekoniecznie muszą to być nowe komputery, bo wymieniane są komputery w Urzędzie Miasta, także pomału wszystko da się załatwić.
Nie, absolutnie. Błąd był, że nie zostały pod te bloki podciągnięte żadne media. Praktycznie byliśmy tutaj odcięci od świata. Nasze dzieci też należy im się, aby oglądały telewizję, bajki, jakiś dostęp miały do internetu i tak dalej. Z tego powodu są te anteny satelitarne na dachach. Jedna rodzina, jedna antena, dokładnie. No antena satelitarna nie jest droga, abonament też. Ja na przykład płacę 15 zł za abonament. No to nie są to jakieś kolosalne pieniądze, prawda? A nie można odciąć nas od świata, od informacji, dzieci od bajek i w ogóle od dostępu do internetu nawet.
Ma pan takie odczucie, że dziecko jest dyskryminowane? Wtedy spokojnie może pan powiedzieć, że no panie prezydencie, no a właściwie z naciskiem na spokojnie.
Wie pani, to nie chodzi o to. My się tam...
Wie pan, tutaj się nie zgadzam, bo to nie ma czegoś takiego.
Ale są takie pewne kwestie, które naprawdę jak się słyszy o nich, czy jak syn ze szkoły wraca i opowiada, że został z kolejki z obiadu na koniec przestawiony, to wie pani, no to no mówię, no są takie rzeczy, które naprawdę czasami bolą.
No właśnie, no.
Mapa się tworzy. W tej chwili opracowujemy badania, które przeprowadzałyśmy w miesiącu lutym. Jesteśmy na etapie opracowywania wywiadów swobodnych. Zebrany mamy pozostały materiał i wstępną analizę zrobioną na terenie osiedla. Teraz w pierwszej kolejności ukierunkowujemy się na to, żeby stworzyć miejsce, gdzie będzie się mogły spotykać dzieci, młodzież i osoby dorosłe. Dlatego, że na osiedlu nie ma żadnej infrastruktury. Jest jeden sklep, przystanek autobusowy i niezagospodarowany budynek po starej elektrociepłowni. Do szkoły trzeba dojechać, tak naprawdę do sklepu po zakupy trzeba dojechać, do kościoła trzeba dojechać, do lekarza trzeba dojechać. Nie bardzo jest jak wyjść na spacer, bo dookoła to są tereny, które są niezagospodarowane, nie ma gdzie usiąść, przysiąść, takiego nie ma zorganizowanego tego osiedla. Mieszka tam prawie 1200 mieszkańców, prawie 300 rodzin, z czego samych dzieciaków jest ponad 300.
Włączenia telewizji.
Się zbieracie 4-5 osób. To jest korzystniej, bo tak naprawdę pan jakby miał jechać z dzieciakami i z żoną do sklepu po zakupy, to was bilety więcej kosztują niż wziąć jedną taryfę, prawda?
Dokładnie. Oczywiście. Oczywiście, a tak to 4 osoby wsiada, każdy da po 5 zł, za 5 zł praktycznie jadę do miasta i z powrotem.
Ja myślę, że już jest różnica. Pracownik socjalny jest postrzegany pod kątem pomocy finansowej. Nawet jeżeli wcześniej prowadziliśmy jakieś działania na terenie osiedla, to zawsze gdzieś tam był ten element świadczenia pomocy finansowej. My wychodzimy i od razu mówimy, że nie jesteśmy pracownikami socjalnymi, którzy przychodzą dać Państwu pomoc. My chcemy z Wami pracować, żeby rozwiązać Wasze problemy. Chcemy Wam pokazać drogę.
31 metrów 19 dokładnie, ale użytkowe jest 29,13.
31, no.
To u mnie jest 26.
No, a tu jest 29,13.
25, no.
I tutaj mieszka 7 osób.
7 osób.
5 dzieci i mąż, i państwo tutaj.
Przychodzą po to, żeby nam tu pomóc, a szczególnie naszym dzieciom, żeby pomóc. I wydaje mi się, że gdyby ta współpraca była naprawdę taka głębsza i więcej może zainteresowania ze względu tu ze strony mieszkańców, na pewno by wszystko się układało pozytywnie między nami a pracownikami MOPS. One nam wychodzą naprzeciw, po prostu kierują nami, co by się też przydało, co dla tych dzieci można zrobić. No, w jakimś sensie, żeby nam pomóc. No nawet byśmy nie wiedzieli o takim czymś, że w ogóle jest jakieś takie spotkanie z prezydentem czy coś w tym sensie. No, one nas informują o wszystkim. Ja mogę zaoferować się, że 100% pójdę na to spotkanie. Postaram się też ze sobą wziąć kilka osób. No i będziemy walczyć nie dla siebie, tylko dla naszych dzieci.
Po pierwszych badaniach jeden z mieszkańców zadzwonił i mówi: Pani Ewo, jest sprawa do przegadania, czy możemy się spotkać? Także już gdzieś jesteśmy postrzegane inaczej, jako osoby, które faktycznie chcą im pomóc, nie tylko finansowo. Chcą im pomóc rozwiązać te problemy, które ich dotykają.
Pani Dorota ma pewien problem, panie dzielnicowy. No, że trzeba częściej patroli. <laughs> Potrzeba więcej patroli po 8:00.
Jest już ujęte to, żeby tutaj będą.
Czyli będą patrole.
W tym momencie jestem koordynatorem działań organizatorów społeczności lokalnej. Jestem osobą, która nadzoruje, która rozmawia z dziewczynami, z organizatorami, przegaduje pewne problemy, natomiast bezpośrednio w środowiska wchodzą dziewczyny, organizatorki. W tym momencie dziewczyny analizują badania, analizują te informacje, które otrzymały od mieszkańców i sukcesywnie takie badania będą przeprowadzane na każdym kolejnym odcinku problemowym. Na pewno same relacje i jakby odbiór ośrodka pomocy społecznej będzie inny. W tym momencie ośrodek pomocy społecznej często postrzegany jest tylko jako instytucja przyznająca pomoc, natomiast mamy taką nadzieję i wierzymy w to, że OSL pomoże zmienić Postrzeganie ośrodka, postrzeganie pracowników. OSL-owcy wchodzą w zupełnie inne relacje z mieszkańcami. No, poza sobą i swoją pracą nie mają nic więcej do zaoferowania mieszkańcom i jakby to zdecydowanie odróżnia ich od pracowników socjalnych.
Projekt Tworzenie i rozwijanie standardów usług pomocy i integracji społecznej jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.